Lampy oczywiście tutaj full L E D.
No, nie, no design ma, ma super, wygląda bardzo fajnie, także jestem ciekawa, jak się nim, nim jeździ.
No.
Na razie to nie jedzie nim kot, zobacz, zobacz z tej perspektywy.
No, więc taki dzisiaj dostaliśmy. Tak, kotu się, kotu się podoba, jak widać, jak widać, to się...
<laughs> Zobacz, patrz, to jest kot rider, zobacz z mojej perspektywy.
<laughs> Kot Rider. <laughs> Rzeczywiście wygląda jak Kot Rider. <laughs>
Kocie, gdzie jedziemy? Ja siadam z tyłu i ty prowadzisz.
O. Uważaj, bo ja go tutaj postawiłem, widzisz, żebyś nie przewrócił, to, to jakąś tutaj postawiłem taki kamień, żeby, żeby się nie przewrócił.
Gdzie jedziemy, kocie?
I co, jak sięgasz nogami do ziemi?
Sięgam na luzie.
No, widzisz. sto czterdzieści kilo waży, więc jest dość ciężki. Cięższy od, od Soko. Widzisz, bo jednak ten...
No, no.
Poczekaj, żeby on ci nie pojechał teraz, bo masz teraz... A, nóżka jest rozłożona, więc i tak nie, teraz nie, nie działa.
Tak, tak. Nie, spokojnie mam.
Dobra, jak się wciśnie back, to wraca. Jeszcze raz back. Albo back.
Wiecie, ale faktycznie to ma skomplikowany tu cały system.
Tak, no, chociaż jeszcze nie ogarniam tutaj, tutaj ma kilka przycisków. Ma też tempomat, ma ten boost. E, tutaj to jest zmiana świateł, światła, światła, kierunkowskazy. Tam jest klakson. Ma też reverse, trzy tryby.
Matko boska.
Ja teraz akurat jedynkę włożyłem, bo nie wiedziałem, czy będziesz chciała jeździć, więc na wszelki wypadek tutaj dałem jedynkę.
Mhm.
Co zrobić? I to jest taki a la kill switch.
Kill switch, no właśnie widzę, że kill kill switch.
Tak, tak. Ale on działa. Ten, ten akurat działa. <laughs>